Wziąłem sobie jakiś tam dwieście pięćdziesiąt ceowniczek w markecie, e, na przymiarkę, a zamówiłem w ogóle w innym miejscu, na internecie. No i cóż, wyznaczyłem sobie reper, tutaj ta grubsza linia, e, i krzyżyk to był poprzedni. Przyszły ceowniki nowe, okazuje się, że jest wyżej i przebitka. Tutaj zaznaczyłem sobie już, no i wtedy podnosi się nam trochę poziom. No i trzeba będzie to po prostu przykręcić i zniwelować do słupka pierwszego, więc no nie ma tragedii. Zaraz to atakuję i kręcimy. Trzeba to właśnie, to jest taka przestroga. Zamówcie sobie ten osprzęt, jak już kupicie słupki i w ogóle będziecie wiedzieli mniej więcej na, na co, na jaką wysokość kręcić. Ważne, żeby mieć te ceowniki w ręku, żeby móc je przyłożyć chociażby yy, i poznaczyć, ewentualnie mieć naprawdę y, dobre wymiarowanie tych y, ceowników, y, czyli dokładne rozmieszczenie, wymiary y, tych przelotek na śruby, no i ich długość i szerokość, przede wszystkim długość, żebyśmy wiedzieli, y, jak to możemy rozmierzyć nawet bez y, fizycznego posiadania takiego ceownika, chociaż wydaje mi się, że lepiej mieć takiego jednego wariata w ręce i znaczyć po prostu od ręki i wtedy mamy zupełną pewność.